Dzień dobry Państwu. Dziś przedstawię Państwu kopertę z Powstania Warszawskiego.
Kolekcjon. Portal miłośników kolekcjonerstwa. www.kolekcjon.pl.
Jest to koperta z naklejonym na niej znaczkiem z Generalnego Gubernatorstwa z podobizną Hitlera o nominale 50 groszy. Została do celów pamiątkowo, grzecznościowo ostemplowana dwoma oryginalnymi stemplami używanymi podczas Powstania Warszawskiego w sierpniu i wrześniu 1944 roku. Okrągły stempel po lewej stronie z rozmazaną tutaj datą widoczną 1944 wrzesień 14 lub 9 lub 12. Metalowy stempel poczty polowej o średnicy 29 mm z mało widoczną obręczą. Używany w dzielnicy Śródmieście Południe od 19 sierpnia do końca działalności poczty. I drugi stempel, też metalowy, ze stałą datą 1 sierpnia 1944 roku i używany był jako odbiorczy od 11 sierpnia, początkowo przy ulicy Szpitalnej, później w Śródmieściu Północ. Opiniowana koperta jest w bardzo dobrym stanie. Szanowni Państwo, do tej koperty jest właśnie dołączona opinia eksperta Polskiego Związku Filatelistów, pana Janusza Berbeki, w której opisał wszystkie informacje potrzebne do wskazania, że to jest właśnie ta koperta. Katalog opisuje te stemple. Stempel tutaj po lewej stronie pierwszy, Poczta Polowa Warszawa i stempel drugi, 1 sierpnia 1944 roku. Tak jak wspomniałem, koperta w bardzo dobrym stanie zachowania, ostemplowana grzecznościowo, z atestem. Dlatego tym bardziej zapraszamy do odwiedzenia naszego portalu. W portalu Kolekcjon mogą Państwo bez żadnej prowizji zakupić bądź sprzedać swoje kolekcje, swoje pojedyncze znaczki, jak również inne walory o wartości kolekcjonerskiej. Zapraszamy również do zasubskrybowania naszego kanału i kliknięcia ikony dzwoneczka, aby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami prezentowanymi na naszym kanale. Dziękuję Państwu za Wasze zaufanie.